Człowiek idzie i znajduje coś takiego. Zobaczcie, jak kurde człowiek sobie dba. A to jest ten człowiek. <laughs> CZ. 125 Sport. Co mi się podoba, nie jest idealnie, jest dobrze, bardzo dobrze.
Nie jest jeszcze idealnie.
Taki zadbany. Lubię, jak jest taki ten mat fajny. Naklejki, przepraszam, sam robiłeś?
Nie, kupione.
Kupione. Czyli pomalowałeś bak i dałeś naklejki.
Tak. I oczywiście to spaprałem, ale to są sakwy praktycznie wyjęte ze śmietnika, wyczyszczone, dorobione są stelaże i zawsze jakieś miejsce do schowania, chociażby klucza do świec.
A to? Tak. Zobaczcie. To też rozumiem.
To jest jeszcze starsza naklejka, ale one były w CZ-ach 477 Sport.
Co możesz powiedzieć, jak się tym jeździ? Maksymalna prędkość?
Ciekawie. Maksymalna prędkość około 90, ale przyspieszenie ma jak motocykl. Na światłach odsadza każdy samochód. Mimo że ma małą pojemność, a ja dużą masę.
Naprawdę?
Tak.
On ma dużą masę. <clears throat> No. Jak dojdziesz do mojej, to zrozumiem.
A,
Licznik.
17 tysięcy.
Naprawdę malutko ma przejechane. Czy przekręcony już licznik?
A tego to nie wiem. Gdybym był właścicielem od początku, to bym wiedział, a tak to...
Ile kosztuje utrzymanie takiej teraz CZ-ki?
To znaczy utrzymanie. Pali 4 litry.
O! Przyspieszenie?
Przyspieszenie od 0 do setki nie wiem, bo nie liczyłem.
Mówisz, że na światłach wygrywasz.
Na światłach tak, ale do 60 powyżej już jest ciężko.
Pięknie.
Już ciężko się zbiera.
Ile trzeba mieć, żeby taką sobie wyremontować samemu i tak dalej?
Kupić z szopy można za jakieś 2000.
Naprawdę CZ-kę można za dwójkę kupić?
Tak, tylko że to jest wtedy wszystko do śrubki i z powrotem. Tak jak tutaj.
Czyli też od śrubki do... zrobiłeś wszystko?
Większość robił mój tata. Ja później przejąłem.
To już sentyment musi być niesamowity.
Tak, no tato tych CZ-ek zrobił może z 10 już.
Pięknie.
No.
Pięknie. Co to jest, że się świeci?
To jest, że jest na luzie, a tu, że nie ma ładowania. Zaraz odpalimy, to zniknie.
Właśnie. Zagadasz?
Proszę bardzo.
Jakie ma nawet te, zobaczcie. <laughs>
To jest nieoryginalne.
Lizol jest?
Zapomniałem prądu włączyć.
<laughs> I ta mgiełka. <laughs> Lubię ten zapach.
Dobra, czas się przestawić.
Serdeczne dzięki.
Dzięki również.
Powodzenia.
Wzajemnie.